Kotów. Konto oczywiście dostałam od mojej przyjaciółki, nie przyjaciółki, tylko znajomej, bo tylko Ania jest moją najlepszą, najlepszą na całym świecie przyjaciółką. Nie licząc Moniki, bo Monika jest na drugim miejscu, do wkurzania jej. Od razu streszczam, że Monika to jest chłopak i dlatego ją nazywam Monika, bo ma na nazwisko Moniak. Moniak. I dla mnie się tak uwzięło to, że Monika, dlatego tak się śmieję z tego. Dobra, jak już widzicie, ja gram. Przywitam się. Dobra, to ogólnie ja teraz będę wbijać ten dwusetny, tylko że ja mam właśnie w tym problem, bo ja nie mogę chyba wbić tego dwusetnego jednak. Chyba że... Nie, nie da się jednak. Jest przykre. Dobra, pójdziemy na niedźwiedzia.
O, w końcu gram z żeńską płcią. Szkoda, że ten kot nie może być troszkę większy. Albo na przykład ten, bo by fajnie to wyglądało, lub ten. W ogóle tam pan jest słodka. Troszkę jej. To jest chyba mój ulubiony bardziej skin niż ten. Nie. Ogólnie to... Czemu ja go nie mogę uderzyć? Coś mi się chyba zepsuło. Dobra, zaraz wracam. Ogólnie to muszę iść po inny chyba innego kota, bo chyba coś mi się tam zepsuło, że nie mogę wbić. Dobra, jestem z powrotem, musiałem pominąć reklamę. To by mi się przydało wbić. Czy tu... Dobra. O, pójdę po tego kota. Pójdę sobie ten wbiję na tym. No, Anka właśnie napisała. Family friendly grupa. Grupka. Chyba Monika jeszcze ma obrażona dalej z nami. Albo i nie, nie wiem. Później zobaczyć. Ogólnie jakby ktoś pytał, to proszę nie wnikać na moją... Jak ja już się przestraszyłam, że ktoś do mnie z tych, że mój kuzyn pisał, bo ja kuzyna danych nie podam. Family friendly. Bo family friendly. Bo family friendly, że family friendly content mamy. Mamy dzisiaj być grzeczni. Nie dzisiaj, w sumie ogólnie mamy mieć taki family friendly content, bo ostatnio było nie family friendly content i przez to dostałam karę, nie mogłam... Nie miałam po prostu telefonu, skonfiskowany. Głośno drabinę. Co oni tam robią?
Dobra, patrzę, czy się dalej nagrywa, bo jakby się przestało nagrywać, to by było smutno. Ogólnie czasem zdarzy się, że można mnie spotkać jako płeć męska, bo czasem gram dwusetnym i na każdym dwusetnym, prawie na każdym dwusetnym mam płeć męską. Czemu ty się znęcasz nad tym jednym Tomkiem? Biedny Tomek. Dobra, ja idę powbijać. Gdzie jest ten dom? Ja ogólnie mam w tym... Tomek, Tomek, nie uciekaj. Smutny Tomek. Bardziej to biedny. Na jakiego bossa mogę pójść? Bo ogólnie mam wszystkie już... Mam wszystkie tutaj domki wykupione. I mam ulepszenia wszystkie już. Wszystko już mam tutaj też w domkach wykupione. Tylko się zastanawiam, co bym mogła kupić. Nie kupić, tylko pójść na jakiego... Czekaj, w ogóle zrobię jeszcze to zadanie, jakie mam na farmie. Nie dokończyłam zadania pewnego i muszę poszukać świnki. Jednej świnki. Czy tu się gdzieś zrespi jakaś świnka? Tomek, biedny Tomek. No bo tutaj jej nie ma. Cholipka nie ma i nigdzie tutaj. Dobra. Ogólnie jeszcze w Dog Simulator muszę zrobić zadanie, więc ja już chyba się pożegnam. Tutaj już się pożegnamy, wyjdziemy.
Dog Simulator. Wchodzimy i idziemy sobie pograć. Oczywiście na pojedynczym graczu sobie zagramy. I jeszcze miałam do was, miałam mieć takie pytanie, czy mam zakończyć kanał, czy mam jednak dalej nagrywać na kanale, bo ogólnie to nie zawsze będą filmy, bo czasem mogę mieć skonfiskowany telefon lub tego typu rzeczy. I nie o to chodzi, że ja jestem niegrzeczna, że jestem taka rozrobieka, tylko o to chodzi, że czasem moje rodzeństwo zrobi coś i na mnie zwala winę. Dlatego czasem może być niby takie coś, że ja to zrobiłam, ale tak nie jest. Dlatego nie zawsze... Nie wiem już. A, no tak. Bo on jeśli tak się idzie do przodu tak o, to on wtedy się cofa do tyłu, a jeśli idzie się tak o do tyłu, to wtedy on idzie do przodu. Tylko coś zepsute właśnie z tym. Dobra, idziemy teraz. Tam się musi teleportować. Dobra. Idziemy tutaj. Idziemy teraz. O, tu są idealnie te. Także, że mam Infinity HP. Bo na poprzednim koncie, które akurat nie byłam zalogowana, ale to też grałem, to też miałam wysoki level, ale nie miałam Infinity HP, ale też szybko umierałam. Dobra. Więc musimy iść poszukać tego gostka. Dobra, tu jest ten gościu. Gostek. Oczywiście jak pewną osobę mogę urazić, jak teraz powiem tą rzecz, to słowo, to mogę pewną osobę tym urazić, ale właśnie nie chcę nikogo urazić. A na temat tej wojny na Ukrainie, jak ostatnio był odcinek, że to ogólnie tak jest, jak to jest. Stało się stało, ale nie o to chodzi, że Putina jest wina, bo tak samo jego jest, tak samo jego jest wina, bo on zresztą zaatakował, ale chodzi o to, że niektórzy po prostu ludzie mają taki raz wykres, że muszą wojnę zrobić, żeby po prostu wyrzucić ludzi. Muszą w sumie i tak, aby nie umierali ludzie, to by była ziemia cała w ludziach. I by i tak nie miało co jeść w ogóle i tak. Jak to jest, tak to jest. Proszę nie wnikać.
Co ja chciałam jeszcze powiedzieć? O. I jeśli oczywiście chodzi o to, że nie chodzi mi o to, że mogę obrazić każdego człowieka tym, tylko chodzi mi o to, że jak osoby, które grają w Dog Simulator czy jakieś inne gry, nie mają za dużego levela, a mają klan, to po prostu radzę wychodzić z tego klanu, bo to bardzo dużo osób, graczy po prostu tak irytuje. Jak ich się zabija, oni od razu bluzgają, ganiają, albo sami podejdą i uderzą. To po prostu czasem też się tak zdarza, że oni po prostu na niskich poziomach sami są zabijani, albo oni sami kogoś zabijają. I potem się dziwią, że ich zabijają, że następnie oni biorą, bluzgają, się krzyczą, po prostu obrażają innych graczy, jeśli przez przypadek nawet, jeśli nawet przez przypadek się zabija. Więc osoby, które to teraz oglądają i grają w takie typu rok, oprócz oczywiście Buildcraft tak samo, jeśli ktoś oczywiście gra na niskim poziomie na arenie, poniżej 190 levela, to proszę was, nie wchodźcie na Battle Arenę. I poproszę was o taką typu grę, jak ja teraz gram w rok, w Dog Simulator, to was proszę tak samo o Cat Simulator, Dragon Simulator, takie typu rzeczy gry, gdzie jak się ma klan, to można każdego zabijać, nawet jeśli się nie jest na arenie walk. Proszę was, żebyście nie mieli klanu, jeśli macie za niski level. Dopiero od setnego gdzieś takiego dużego levela, że posiadajcie klan. Bo to trochę tak irytuje, jak was przez przypadek się zabije, jakiś dwusetny was przez przypadek zabije i będzie taki problem. To już ogólnie zrobię to zadanie, więc tak już kończę odcinek, bo zaraz muszę kończyć. I tak zaraz mi się skończy czas. W sumie ogólnie się to pożegnam z wami. No to cześć.